Jak brzmi zadanie na dzisiejszy dzień?
Twój fundament. Napisz pięć najważniejszych celów w Twoim życiu.
Zadanie przygotował Krzysztof Dzieńkowski. Zobaczmy jego komentarz.
No i po co ci to wszystko? Ta cała zdrapka wielkopostna, Wielki Post, chodzenie do kościoła, wstawanie rano do pracy. No po co to wszystko robisz? Dlaczego? To wcale nie jest banalne pytanie i warto się z nim zmierzyć. Zaproponowałem jako jedno z pierwszych zadań tegorocznej zdrapki, żeby obrać sobie, hmm, uświadomić moje podstawowe cele życiowe. Coś, czemu podporządkowuję całe moje życie. Możemy sobie mówić takimi ogólnikami, że no moim celem jest zbawienie, yy, miłość, tak? Ale co to jest w konkrecie, w praktyce? Yy, bardzo łatwo się oszukujemy. Yy, Ignacy doświadczył tego doskonale, jak ważne są czyste intencje. Bo ja mogę na zewnątrz robić rzeczy poprawne, mogę robić rzeczy dobre, ale może to wypływać na przykład z głębokiego lęku przed karą, przed Bogiem, z lęku o swoją opinię. I wcale to działanie na zewnątrz dobre nie doprowadzi mnie do doświadczenia prawdy o sobie, do, do przemiany, do spotkania z Bogiem. Minę się. Dlatego proponuję Twoje pragnienie świętości, Twoje pragnienie, czymkolwiek to nazwasz, nazwiesz Twoje pra- największe pragnienie życia. Spróbuj je przekuć na konkretne cele i zobacz, jak Twoje działania, decyzje, wybory mają się do nich, jak wpisują się w ten Twój fundament, fundament Twojego życia. Co jest dla Ciebie najważniejsze.